Zapraszam do zakupu mojej książki o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw na stronie infouprawa kropka p l. Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj jest przepiękny dzień, ponieważ dzisiaj bardzo dużo się będzie działo. Dzisiaj sieję, dzisiaj sadzę, sadzę i sieję różne warzywa. Tutaj mam doniczki bardzo duże. Są one przygotowane na następujące eksperymenty, jak również na następujące siewy. Do tych donic, które mam tutaj z przodu, będę siał następujące warzywa. Będzie siana marchewka, będzie siana skorzonera, będzie siana pietruszka korzeniowa, będzie, będą siane pasternaki, będzie tutaj później, bo, bo teraz te cztery, później jeszcze tu będzie salsefia, będzie tu jeszcze burak liściowy i burak ćwikłowy do tych siedmiu donic. Tutaj mamy sześć donic takich troszeczkę większych. To są bodajże osiemdziesiąt litrów, chyba tak. I tutaj będą takie eksperymenty. Będą posadzone pomidoro ziemniaki. Trzy. To już miałem, to już bez pro-, bez problemu ten, ale chcę porównać, zrobić takie porównanie, bo ja lubię eksperymenty robić, że tak, to będzie po-, y, pomidoro ziemniak, czyli ten pomidor zaszczepiony na ziemniaku, czyli z dołu ziemniak, z góry pomidor. Pomidoro ziemniak, pomidoro ziemniak. A na trzy do, y, donice to będzie miejsce na same ziemniaki. Więc zobaczymy, które zbiory będą większe, czy ziemniaków samych, czy ziemniaków z pomidoro ziemniaka. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe porównanie. Oj, suchutko, tutaj jest miejsce na koper, na cebulę. Cebulę zarówno dymkę, jak również z siewu, jak również z rozsady. Będzie to, no myślę, że też dzisiaj jak zdążę. Będzie też tu, jest tu też miejsce na koper i na bób. Początkowo miał być tu sam bób, jednak zmieniłem zdanie. Pam, param, pam, param, param, pam, pom, param, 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 pam, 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 pam. Tutaj mamy sałaty, sałaty, które zostały posadzone do donicy, w które są w tunelu. Tak samo cebula z rozsady. I tutaj jest miejsce, gdzie, gdzie została wsiana sałata i gdzie została wsiana cebula. Informację mam jedną złą, akurat nie to. Tutaj jest cebula, która rośnie dosyć dobrze. Ona zostanie w kwietniu posadzona wprost do gruntu, właśnie w tamto, w tamto miejsce wcześniej. Natomiast tutaj jest bób, bób, który mi w zasadzie już padł, który nie wsadzę do gruntu. Bób z rozsady, który był, który był zrobiony w growboxie. No tutaj w tunelu nie wytrzymał, czego się nie spodziewałem. Spodziewałem się, że bez problemu to przetrwa. Jednak się oczywiście myliłem. Ja już ro-, y, robiłem rozsady bobu i nawet były na zewnątrz właśnie pod, y, folią ten, tylko że one od początku tam były, czy tam prawie od, po-, od początku. Jak to wzeszło, już to tam było. Natomiast to było właśnie pierw pod, y, w growboxie, więc, y, to też Nowa dla mnie y, sytuacja i nie potoczyło się po mojej myśli, ale trudno. Tak to jest. Sałata z rozsady dała radę, cebula też, chociaż no sałata troszeczkę pokiereszowana, ale ona się tam odbije i będzie rosła. Tu już zresztą ładnie widać nowe. Siana rzodkiewka, siana marchewka w te miejsce. Tutaj najpierw rzodkiewki, tutaj marchewki i to jest przykrywane na noc agrowłókniną białą. Tak samo szpinak. Noce są jeszcze chłodne, mimo tego, że te warzywa są dosyć wytrzymałe, to i tak warto dać tą agrowłókninę białą. W szczególności właśnie na noc, w szczególności kiedy są chłodne noce, ale nawet jeśli nie, jeśli jest w miarę ciepło, to i tak to sprawi, że wschody będą szybciej. I też bardzo ważne jest, jak macie już blisko wschodów, żeby, no bo jak, przy, jak przyjdą mrozy, będzie blisko wschodów, może być później nieciekawie. Więc ta agrowłóknina biała jest bardzo przydatna. I u mnie będzie stosowana na wszystkich polach, gdzie tam sobie coś wsieję, właśnie wsie, nie wiem, wsieję sobie ten koper, to to będzie dane tutaj. Tutaj następne donice i będą tutaj różne warzywa wsiane, między innymi groch, między innymi pietruszka naciowa. A rabarbarek wygląda tak, pokazywałem Wam zdjęcie, które zatytułowałem mniej więcej tak, że młody, a już pomarszczony. Zobaczcie sobie, troszkę ziemi tu ma. Tak wygląda drugi rabarbar, a tak wygląda trzeci. Miejsce na stanowisko półcienistym będzie szykowane. Tutaj będzie kilka warzyw, w tym myślę, że znowu będzie posadzony ogórek gruntowy. Oj, w tym roku będzie dużo warzyw. Naliczyłem, że ponad czterdzieści. Nie oznacza to, że te, te warzywa wszystkie będą teraz, ponieważ na przykład roż, roszponka, na przykład rukola będą wsiane później na zbiór na jesień. Tutaj mamy pole, gdzie, gdzie był rekord Polski na kabaczka. Był mniej, mniej więcej w tym miejscu. Te pole zostanie tam przekopane ten. Jeszcze chwilka czasu. No w tym roku idę na rekord świata, tak jak co roku, ale w tym roku wierzę, że, że się uda. Tamten rok był bardzo dobry. Właśnie rekord Polski na uprawę kabaczka. Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze mam dziurę, która mi została po ogórku. Ale jak to? Po jakim ten? A no on rósł mi do, do prawie że metra długości. No i on już był taki długi, że mi tutaj sięgał. I trzeba było zrobić dziurę, żeby czasem, no żeby on miał miejsce, żeby się jeszcze rozrósł. Więc był bardzo dobry wynik, dziewięćdziesiąt chyba cztery centymetry. Świetny wynik. Rekord świata jest sto siedem centymetrów.
I w tym roku go przebiję. Tu mam dwie doniczki, gdzie te ogórki były. One też były w gruncie i coś tam będzie w gruncie, jednak tu będzie więcej donic. Będzie pięknie. Już się bardzo cieszę. A i oczywiście zapomniałem wspomnieć, że w tunelu jednym będą pomidory, w drugim będzie arbuz. Na po, po płocie będą dynia, ogórek gruntowy, melon i arbuz, więc to będzie bardzo ładne. Tutaj już Wam pokazuję czosnek. Czosnek, który został posadzony na jesień. Ten tutaj. Jesień, jesień, jesień. Tutaj widać, jak ładnie tam wschodzi. O, tak. To, że on jest na przykład mały, a mógłby być większy, to jest żaden problem. Zostało to posadzone późno. Tak właśnie chciałem. I on jest tutaj, bo mamy czosnek, który został posadzony na jesień, który jest jesienny. Czosnek, który został posadzony na jesień, który jest wiosenny. To tak, żeby, żeby zrobić sobie porównanie. I tutaj czosnek, który został posadzony na wiosnę, a jest jesienny. O, takie porównanie właśnie. A tutaj mamy trzy czosnki w donicach. Coś tam już schodzi. Bardzo sucho, bardzo sucho. Wody nie ma aż tyle, chociaż trochę tam w zbiornikach mam, ale nie ma tego aż, aż tyle. Czekam, aż będzie woda na mojej, na mojej działce, na moim pięknym ranczu. A tutaj mamy czosnek słoniowy, który ładnie wstrzedł. To jest stary. Niekorzystny jest, jak on właśnie wzejdzie zbyt wcześnie. Tutaj mu się tak porobiło, ale porównamy sobie właśnie zbiory z tego, który wszedł, wszedł zbyt wcześnie, z tym, który posadziłem o odpowiedniej porze. Mimo, mimo tego, że on jest teraz mniejszy, on ma spore szanse, żeby wydać większe plony niż ten, który ten w tej chwili jest większy. I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o uprawę warzyw. Tutaj jeszcze mamy miejsce na cukinię. Na koniec powiem Wam, że dziękuję Wam za to, że jesteście. Mam nadzieję, że razem ten sezon przejdziemy bardzo pozytywnie. Wiele sukcesów, a przede wszystkim wiele zabawy, wiele frajdy z tego ogrodnictwa, z tej uprawy warzyw, ale nie tylko, z uprawy też owoców i wszystkich tam roślin. Dzięki za uwagę. Zapraszam do zakupu mojej książki o uprawie ponad, o, o uprawie ponad, o uprawie sześćdziesięciu czterech warzyw. Tam jest mnóstwo ciekawych informacji, więc zapraszam na stronie infouprawa kropka p l. Zapraszam też do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Ten sezon będzie, mam nadzieję, bardzo dobry. Pozdrawiam.